Witajcie na najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie dość nietypowy odcinek, ponieważ już parę dni temu lub nawet tygodni chwaliłem się wam na Discordzie, że mam partnerstwo z pewnym serwerem Minecraft. I tak, to jest prawda, a więc w tym odcinku będę wam trochę opowiadał o tym serwerze. A serwer nazywa się w ogóle, warto to wspomnieć, EnderPro. Serwer jest naprawdę bardzo pomysłowy i oryginalny. Nie jest on tak jak Coxcraft, że każda mapa jest zgapiona od Hypixela albo co najmniej do druga. Tryby, jakie na nim zastaniecie, to na przykład TNT Run, Skyblock, Skywars, Bedwars i wiele, wiele więcej. Serwer mogę wam zdecydowanie polecić, ponieważ jest to serwer polski i miałem na nim około 10 pingu, który jest praktycznie nieosiągalny, a nie oni go jakimś cudem osiągnęli. Nie wiem, jak to się stało, ale się stało, co jest faktem, przez co na pewno ten serwer dostaje parę plusów do kieszeni. Na serwerze gra około 500 graczy, więc na pewno nie będzie sytuacji, że na grę będziecie czekali dłużej niż 2 minuty. Więc mogę wam szczerze powiedzieć, że jestem zadowolony z poziomu tego serwera, no i będę po prostu na nim czasami sobie grał na streamach i tak dalej. Na serwerze można grać na wersji 1.16 lub na wersji 1.8, jednak zawsze na tych wersjach jest PvP z 1.8. Warto również powiedzieć, co dostaję z tej współpracy, a mianowicie dostaję około 100 zł za jeden odcinek promujący ich serwer, co jest w miarę dużą kwotą na to, ile mam teraz lat. Dostaję również specjalną rangę na ich serwerze, która daje mi nic innego niż poczucie własnej <laughs> wartości. No więc to tyle, co mogę wam powiedzieć na ten temat i o tym serwerze na ten moment. No więc to tyle, myślę, że taki krótki odcinek informacyjny, a więc zapraszam was do oglądania jeszcze reklamy tego serwera, który dla mnie nie, ten serwer specjalnie przyszykował reklamę, rozumiecie to? Serwer sam przyszykował mi reklamę, nawet nie musiałem się fatygować, by jej sam robić. To jest dopiero porządny serwer. No więc tak, zachęcam jeszcze dodatkowo do zafollowowania mnie na Twitchu i na Instagramie, dołączenia do mojego serwera Discord, zostawienia subika i zalajkowania filmu. Pierwszy raz również poproszę Was o zostawienie mi dzwoneczka, ponieważ za niedługo będzie na moim kanale bardzo fajny odcinek, który będzie pierwszym odcinkiem z crossoverem z Binem. Więc to tyle, miłego oglądania reklamy, a wszystkie linki do moich social media znajdziecie w opisie. To miłego oglądania, nała! Nic innego mi po prostu nie zostaje do powiedzenia niż po prostu S. Get Rickrolled, k***a!